Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Cynk, mam nadzieję, że macie dobre humory, a jeżeli słyszycie jakiekolwiek szumy, to bardzo przepraszam, ale wiatraki są włączone, bo jest naprawdę, naprawdę gorąco. No i tak, Blanka. Dawno Blanki na, na moim kanale nie było, no i ogólnie y, zainteresowało mnie to, ponieważ został mi podesłany link do właśnie tego wywiadu i jestem ciekaw, co ona tam powie o tym swoim gównie, które, piosence, której stworzyła, bo no syf, jakich mało, w ogóle powiedziałem to już w czytaniu komentarzy. A przed tym zapraszam serdecznie na rozdawajkę, no bo rozdaję sto pięćdziesiąt złotych co dwa tygodnie teraz aktualnie, więc możecie sobie wygrać vouchery do różnych sklepów Adidas, Nike, co tam sobie wybierzecie, plus na przykład jeżeli chcecie koniecznie jakąś grę do wartości stu pięćdziesięciu złotych, to sobie wbijajcie. Wystarczy, że wejdziecie na mój kanał, wejdziecie w playlisty i tam klikniecie playlistę Rozdawajka i was przerzuci automatycznie do najnowszej i pokażę wam y, ogólnie jak, tam, tam mówię, jak się zgłaszać i co trzeba. Nie musicie być moimi subskrybentami, wystarczy komentarz, więc nie bójcie się. Niczego nie, ni, do niczego nie zmuszam. No i lecimy ogólnie z tym wywiadem.
Czy było
W ogóle swoją drogą to jest moja ulubienica, nie? To, Boże, to nie jest dziennikarka.
trudno? Myślę, że nigdy nie jest nam trudno, bo też wiemy, co chcemy pokazać, co chcemy przedstawić.
Ma jakieś pytanie?
To prawda, gram na gitarze.
Aha, bo to są takie zlepki ten, żeby nas zaciekawić.
Akurat
Problem jest taki, że bardziej by zaciekawiło Dekle, gdyby ona zadawała pytania. Zadajesz pytania i nie dajesz odpowiedzieć Blance, jeb kolejne pytanie, jeb kolejne pytanie, jeb kolejne pytanie i wtedy ja bym miał coś takiego, wiecie, że o, tu jest pytanie ciekawe, muszę obejrzeć, zobaczyć pod tego, tego, a jak ona odpowiada, to w sumie po co mi ten wywiad, jak ona już odpowiedziała na parę tych, eee.
w tym występie nie będzie grania na gitarze, ponieważ musiałabym skrócić absolutnie moje paznokcie. Powodem było to, że chciałam... Uh. <laughs> Powodem było to przez te kwiatki. No i moja mama oczywiście pomagała mi nosić tą gitarę i, i chodziłyśmy po tych open micach.
No Jezu, czy nie, nie możecie zacząć tych, tego? To jest irytująca wstawka. No w końcu. Świat gwiazd, nie cierpię cię.
Cześć, ja nazywam się Monika Maszkiewicz, a dzisiaj ze mną Blanka. Cześć, kochana.
Cześć, dzień dobry.
Spotykamy się oczywiście z okazji
No to kochana, do przyjaciółeczki, tak?
twojego singla Boys Like Toys i to jest drugi numer, który od razu stał się przebojem.
Jest.
Mam wrażenie, że jeszcze przed
Co? Jak przebojem się stał? Co ty chrza... I to jest dziennikarka. Ty kurwa, ty nie jesteś dziennikarką, czekaj, ja ci nazwę. Ty jesteś plotkarką. Ty jesteś plotkarką, nie dziennikarką. Sranie w banie na czubkanie.
premierą został okrzyknięty prawdziwym e, hitem. Pierwsze
Co od... Przez kogo? Przez kogo? Powiedz mi, przez kogo został od... okrzyknięty najwię... ten hitem nowym. Co ty chrzanisz, babo? O Jezu, ja się denerwuję, bo ja nie mogę z tej...
pytanie, jakie były
To jest plotkarka, ja będę ją nazywał plotkarka.
w ogóle kulisy powstawania tego utworu?
Utwór, tak jak i solo, powstał bardzo szybko, wszystko świetnie płynęło nam w
O, teraz szybko, <laughs> teraz szybko. O, teraz płynęło. <laughs> A mnóstwo pracy. <laughs> Ja, ja nie mogę, ja mam po prostu do niej taki delikatny już wstręt. No przepraszam, no będę chamski, kurwa, nawet nie chcę, ale cholera jasna, ale płynęło. <laughs> Płynęło! <laughs> Ale czekajcie, jak dostaję hejt na mordę, to zaraz powiem, nie, bardzo dużo pracy, to była ciężka, ciężko, ciężko było, no ja <laughs> nie mogę.
Studio um, i tworzyliśmy ten utwór z, razem z Wolf House.
Boziu.
Świetnie nam się razem pracowało.
No.
Um, no i jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Mam nadzieję, że naprawdę wszystkim się utwór spodoba.
Mm. A kurwa, chyba popłakałem się ze śmiechu.
Ja znam oczywiście chłopaków z Wolf House, to jest y, Kevin Mglej, y, Jeremi Sikorski, Andrzej Jaworski.
Nie chcę tutaj reklamy dać, ale otwieram se
Dokładnie.
Poznałaś ich wtedy właśnie przy okazji, to było wasze pierwsze spotkanie, czy może już wcześniej mieliście okazję się
kolkę. Już reklamę dałem.
Już wcześniej pamiętam, że miałam okazję się z nimi gdzieś widywać, łapać, ale wtedy tak naprawdę wspólnie usiedliśmy i zaczęliśmy się lepiej poznawać.
przeciąć?
Super.
Boys Like Toys. Powiem ci, że nie jeden chłopak się za to obrazi.
Mhm.
Już słyszałam opinię moich kolegów.
Ja, sronik banie.
Naprawdę? Ale zobacz, można sobie, można sobie też inaczej to zinterpretować.
Oczywiście z przymrużeniem oka.
Boys like toys, że lubią zabawki. Różnie to bywa.
Y, To pra... Wiesz, że teraz mi rozjaśniłaś w głowie.
Ja lubię zabawki. Ja lubię zabawki. Pomagają. Fajne są. Lubię się nimi bawić.
Okej, i wtedy by wychodziło, że mhm, mhm, no dobra, dobra.
Każdy może interpretować po swojemu.
Wiecie, zawsze miałem jakieś klocki, karty. Układam sobie zawsze, wiecie, piramidki z kart. Lubię te, te, te fajne, kurcze, klocki Jenga. Zajebiste są.
Wiemy, że y, Kevin jest y, też postacią medialną, z którym y, współpracowałaś przy tworzeniu Boys Like Toys. Jakim on jest człowiekiem?
A kogo to obchodzi w ogóle?
Myślę, że, że bardzo fajnym.
Kto to jest?
Na, um, podczas pracowania y, razem naprawdę było super i, i myślę, że na tyle, ile go znam, a nie znam go tak dobrze, to, to jest fajnym człowiekiem.
O kim oni gadają? O jakimś producencie, tak?
A Roxy też poznałaś może?
A, czekajcie, aby w nosie swędzi.
E, nie, chyba.
To jest chłopak Roxy Węgiel, tak? W ogóle swoją drogą obejrzałem sobie jakiś wywiad z Roxy Węgiel i powiem wam szczerze, że ona, kurczę, no dorosła, nie? Bo to już nie jest dziewczynka, ale no ona ma osiemnaście lat, jakby nie patrzeć. Ale takie, kurczę, mam, że ona tak dojrzała, taka inteligentna dziewczyna, wie czego chce i wiecie, to już jest dziewczyna tak naprawdę sukcesu i biznesu jednocześnie, kurczę, wie jak trzepać hajs teraz. Bardzo fajnie się ją słucha, bo obejrzałem sobie też krótki wywiadzik z właśnie z, z tą, moją ulubienicą, plotkarą, yy, sobie obejrzałem z tą, tą drugą, co wygrała Eurowizję Dziecięcą. Jak ona miała? Cholera jasna, no, Viki Gabor. Tak, Viki Gabor. To tato się nawet wysłowić nie umie. Chociaż tato oczywiście jest młodszy, ale w wieku piętnastu lat ja myślałem, że można ten. I nie rozumiem, po co te wstawki angielskie daje do swoich wypowiedzi, skoro obej- kiedyś obejrzałem z nią, gdy jeszcze była młodsza, właśnie na tym i nie dawała wstawek eurowizyjnych, znaczy ten, angielskich wstawek, nie? To po co te wstawki angielskie? Co ona taka światowa, że, że lepsza? Nie wiem, mnie to tak drażni coś takiego. Jeżeli ktoś umie prawidłowo mówić po polsku, to po grzyba ty dajesz te wstawki angielskie. Po co?
Nie wiem, ale to może tylko ja jestem taki, wiecie, starodawny, że drażni mnie.
Chyba. A nie, poznałam Roxy, tak, ale dosłownie na króciutko.
Wracamy oczywiście do tematów muzycznych, trochę tutaj musiało być, wiesz, tego plotkarskiego
Nauczyłaś się czegoś?
Tak jest.
sznytu przemycone.
O!
Natomiast to, co
O, no, bo ty jesteś plotkara, a nie dziennikara.
zwróciło moją uwagę, to przede wszystkim stylizację.
Ja mam awersję do niej.
Zawsze jak cię widzę, to jestem zachwycona i tak samo w tym teledysku Boys Like Toys, już chyba powiedziałam to dziesiąty raz, ale dobrze, niech się utrwala.
Hmm. Jakieś przyjaciółki są na bank.
No szał. W ogóle byłam zachwycona przede wszystkim tymi, wiesz, nawet włosy, tutaj te spineczki, to wszystko było tak dopracowane w takim najdrobniejszym detalu. Czy ty to robiłaś sama, czy może ktoś ci w tym pomaga? Bo to jest wszystko takie, wiesz, w
Jak sama? Znaczy ja wiem, że to jest normalne pytanie, że tu nie ma się do czego doczepić, tylko takie w ogóle po co te pytanie? Każdy wie, że ona nigdy sama niczego nie zrobiła. Na tacy wszystko ma.
twoim stylu. Widać, mhm, to jest Blanka. Ta spódniczka to w ogóle wzięłaś chyba jeszcze z Baby i tutaj po prostu w innym kolorze wystąpi.
Ta dupa Jasiu Karuzela. Mhm, to jest podróba angielskich, kurwa, tych amerykańskich gwiazdek.
Tak jest, dziękuję w ogóle bardzo za bardzo miłe słowa. Na pewno wiem, czego chcę
No nie ma za co. Wiem, że, że miło cię komplementuję, ale... Nie, nie, no nie mam wstręt do niej. Ja nie wiem, czy ja obejrzę ten wywiad całkowicie, bo ja normalnie... Mnie drażni ta dziewczyna. No po prostu mnie drażni. Jezu, no nie lubię jej. Aż jestem sam w szoku, że ja kogoś tak nie polubiłem, a nawet jej nie znam, ale no... No cholera jasna.
i co lubię, natomiast pomaga mi w tym cały team, um, który, który też dobrze już mnie zna, wie, co, co lubię, czego nie lubię, um, więc dogrywamy się gdzieś tam razem w tym i a to są efekty.
No w końcu.
<laughs>
Po raz kolejny widzimy też y, fantastyczną choreografię, która staje się takim, wiesz, twoim znakiem e, firmowym. Trudno było to wymyślić.
O Jezu.
Wiesz co, zawsze wspólnie z moją kochaną choreografką Pauliną y, układamy choreografię i czy było trudno? Myślę, że nigdy nie jest nam trudno, bo też wiemy, co chcemy pokazać, co chcemy przedstawić, co
O, nigdy nie jest nam trudno, kurwa, w, w Onet rano gadała, że jej było trudno. Jakby ciężką pracę odwaliła, dużo pracy, tego, srego. Eee.
możemy pokazać i przedstawić, czy, czy jest to klip, czy jest to występ
Oczywiście wiem, że teraz ten mówi o innej piosence, tylko że problem jest taki, że ona będzie mówić tak o każdej piosence, ale jak coś wyjdzie, będzie jakiś tam, wiecie, znowu coś się wydarzy, to ona mnóstwo pracy wkłada. Eee, sranie w banie.
live, więc świetnie się dogadujemy, też prywatnie jesteśmy um, przyjaciółkami, więc znamy się dobrze i bardzo łatwo nam się współpracuje.
Niewielu wie, że taniec gra ci w sercu tak naprawdę od dziecka.
Tak jest.
Taniec czy śpiewanie? Co jest y, ważniejsze?
Wiesz co, myślę, że i to, i to jest ważne.
O, taniec, niech sobie, wybierz sobie taniec, bo śpiewać nie umiesz.
Um, I staram się i chciałabym, żeby te dwie rzeczy szły w parze zawsze.
Może za co ona to dostała?
To, co stawia
Co to jest? Srebrna płyta? Za, to, za, za co się dostaje srebrną płytę?
A pokazują nam, żeby co? Żeby pokazać, że ona zdobywała na nagrody, tak?
Stawiamy kropeczkę i przejdę do kolejnego tematu.
O.
Słyszałam, że szykujesz się do jakiegoś występu w wersji akustycznej. Czy to prawda, że ty grasz na gitarze?
To prawda, gram na gitarze. Akurat w tym występie nie będzie grania na gitarze, ponieważ musiałabym skrócić absolutnie moje paznokcie, które w końcu powinnam skrócić i to zrobić i wrócić do, do grania.
Podziwiam.
Natomiast tak, gram na gitarze akustycznej. Gram nawet kiedyś na perkusji.
Tak, na gitarze nie macie, nie ma, nie ma się tego, że możesz tak o zrobić i mieć tu taką kostkę do grania i sobie nawalać. Chociaż ta ręka potrzebuje. Ale to raczej nie powinno przeszkadzać w ten sposób, nie?
Wow!
<laughs> Tak, tak.
Nie wiem, nie, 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 nigdy nie grałem na gitarze, wiecie.
Okej.
Znaczy grałem, tylko że nie, nie umiem grać na gitarze. Dziwię się, czy paznokcie aż tak mocno przeszkadzają, no nie ma aż tak długich.
Ale to może kiedyś się to y, zadzieje.
Myślę, że tak. Myślę, że, że na wszystko jest czas i pora. Na razie staram się um, opanować śpiew i taniec w tym samym momencie i nad tym pracuję, nad tym się skupiam. Natomiast jeśli chodzi o instrumenty, to kocham też to robić i tego się też uczyłam, więc na pewno wrócę do tego.
Hmm.
Skoro byliśmy przy temacie tańca, czy marzy ci się może udział w programie Taniec z Gwiazdami?
No tak, kurwa, na kolejny program dajcie jej. Jeszcze dajcie jej wygrać, żeby znowu wygrała coś.
<laughs> Wiesz co, jak byłam mała, to mi się marzył, zdecydowanie. Natomiast nie wiem, wszystko pokaże czas.
Eurowizja też ci się marzyła. A później ci się nie marzyła, bo był hejt. Normalnie za dużo pamiętam, żeby cię lubić.
Wiemy, że wzięłaś natomiast udział w innym programie rozrywkowym, to jest oczywiście Top Model. Jak ty wspominasz
O, o, ja ją zobaczyłem. W ogóle jak zobaczyłem ją, jak ona wygląda w Top Model, to już nie twierdzę, że ona jest ładna, bo ja wcześniej myślałem, że ona jest ładna. Nie jest ładna, ta tapeta jest ładna. Jakby, no wiecie, ja ją zobaczyłem w tym Top Model i taki mam, kurwa, to ona, poważnie? Ja pierdzielę. Współczuję, że się tak przerabiała. Naprawdę. Powinna być naturalniejsza trochę. Znaczy ja nie wnikam, no chcecie się przerabiać wasze ciało, nie?
tamtą
Znaczy ona przerabiać, no. Mi się wydaje, że ona usta ma na bank zrobione, nie? Jakby ja się tam nie znam, ale to widać ewidentnie. A reszta to nie mam pojęcia, ale... Jo, jak ja ją zobaczyłem tam, to masakra. Brwi w ogóle sobie wywaliła. Co tam jeszcze? Nie no, tragedia.
przygodę?
Bardzo pozytywnie wspominam tamtą przygodę. To był taki epizod w moim życiu. Pracowałam też wtedy i przed, i po programie jako modelka, tak się tak naprawdę utrzymywałam i zarabiałam na nawet pokrycie kosztów studia, w którym nagrywałam powiedzmy solo, więc generalnie to, był, to było moje po prostu źródło dochodu i bardzo dobrze wspominam ten czas.
Aha.
Powiem ci tak, nie wiem, czy ty to pamiętasz, ale Kasia Sokołowska od razu powiedziała,
Teraz tak, zacznijmy od tego, że tutaj to ona kiwie, dlaczego się dostała.
E, oglądałem sobie nawet parę osób, które w ogóle się zastanawiały, nie, jedną osobę oglądałem i resztę sobie przeczytałem na różnych tych, ja macie różne takie, wiecie, fora i tak dalej, to tam większość ludzi, większość, no bo pewnie nie wszyscy, bo, ale większość ludzi się zastanawia, jakim cudem ona się w ogóle dostała tam. I najlepsze jest to, że jakim cudem ona przeszła dalej, bo jeszcze dostać się kij, chociaż nie, nie powinna, ale dostać się dostała. W ogóle jakbyście zobaczyli ten jej film, gdzie ona chciała pokazać siebie jak w najlepszym tym, żeby ją wybrali, to ja miałem takie, o Jezu, jaka irytująca kobieta, nie? Wyjdź. A oni ją wybrali, więc kij wie dlaczego, a ja wiem dlaczego, bo po prostu dostali w łapę. I to jest dziewczyna, która po prostu po tym, jak dzień, dzień po emisji tego programu, ona wsta- wstawiła swoją piosenkę i napisała Blanka z Top Model, znaczy nie ona, tylko wiecie, już miała artykuły, że Blanka z Top Model, więc tutaj się dostała poprzez forsę, po czym, żeby się pokazać ludziom, tak, a następnie z, z, wypuściła swój dzień później, dzień później, wypuściła swój singiel, jeden, jeden tam singiel, który swoją drogą jest kiepski, ale wypuściła singiel, więc po to była w Top Model i nie uwierzę ci, że utrzymywałaś się, kurwa, z, z modelingu.
Powiem ci tak, nie wiem, czy ty to pamiętasz, ale Kasia Sokołowska od razu powiedziała, że scena jest dla ciebie.
Bo... Mhm.
Pamiętam, pamiętam. Pozdrawiamy Kasię.
Oczywiście. I przejdziemy płynnie do kolejnego y, tematu. Dziś rano przed naszym wywiadem oglądałam sobie twój występ w Pytaniu na śniadanie.
Tak.
Tam był faktycznie amerykański dzień, no bo czwartego lipca,
No, nie oglądałem.
Tak jest.
ale to, co było dla mnie zaskoczeniem, nie wiedziałam, że ty cztery lata spędziłaś właśnie za granicą.
Okej, tak.
I jak, y, jak ci tam było w Stanach Zjednoczonych?
<laughs> Było mi dobrze.
No, pojechała sobie z jedną walizeczką z mamusią i wbiła się z buta, z buta, z ulicy, prosto z ulicy, wbiła się przecież do najlepszej wytwórni w Los Angeles i tam, na, i tam po prostu nauczyła się zajebiście fachu i nauczyła się życia, bo w Ameryce tylko się nauczysz życia, bo nigdzie indziej się nie nauczysz życia.
Było mi dobrze, to był naprawdę um, okres, w którym bardzo dużo się uczyłam, dużo pracowałam, e, poznawałam dużo ludzi i myślę, że też bardzo dużo wydoroślałam w tym momencie, w tamtym momencie i dał mi on dużo um, pewności siebie, dużo się nauczyłam.
Przypomnijmy, że ty wyjechałaś w wieku czternastu lat. Co było tak naprawdę powodem? No bo ty byłaś tak
Ja nie wiem, czy ta... A... Masakra jakaś w ogóle. To ona sobie powinna powiedzieć, w jakim wieku wyjechała, a nie, że ty jej jeszcze przypominasz. To jest ustawione, no ewidentnie.
naprawdę dzieckiem, nastolatką.
Tak jest. E, powodem było to, że chciałam... E, o. <laughs> Powodem było to, przez te kwiatki. E, powodem było to, że um, bardzo chciałam spełniać się i spełniać swoje marzenia i dzięki mojej mamie to, to było możliwe, że, że po prostu wsparła mnie w tym i, i dała mi tę możliwość nauki w Stanach.
Z jedną walizką pojechały.
Czyli mama wyjechała tak naprawdę tam razem z tobą dla ciebie.
Tak.
Tak, zdecydowanie.
Czy ja dobrze słyszałam, że ty podobno grałaś w restauracjach, pubach i tak dalej?
<laughs> To prawda, to prawda. E, Wyciągałam moją mamę, planowałam zawsze na początku tygodnia, e,
Matko, ich ciebie chcieli słuchać? Boże, ja będzie wywalił z tego pubu.
do których e, pubów, na, na które open mic'i, tak się to nazywa w Stanach, idziemy. Em, No i moja mama oczywiście pomagała mi nosić tą gitarę i, i chodziłyśmy po tych e, open mic'ach i a ja starałam się śpiewać, e, dawać się wszystko
Znaczy to nie jest głupie, bo to akurat jest spoko z racji tego, że po prostu tak można po części zdobyć sławę. No. Justin Bieber, o ile dobrze pamiętam, to właśnie w ten sposób zdobył popularność, że po prostu na ulicy go złapali i uznali, że ma talent.
próbować, oswajać się ze sceną, więc y, to była naprawdę długa droga. Ja myślę, że dużo, dużo osób nie wie, em, jak długo można pracować na, na sukces, który nieraz wydaje się bardzo nagły.
Tak, bo mi się wydaje, że wielu y, ludzi
<laughs> O matko, nagły, nagły. W wieku dziesięciu lat pokazałaś się już po prostu w pytaniu na śniadaniu. dziesięć lat! Już o tobie mówiono. trzynaście czy tam czternaście lat miałaś swój pierwszy występ, który był tak fatalny, że tragedia. A dzieci w twoim wieku wtedy, aktualnie, niektóre mają naprawdę wielki talent i to widać nawet w, nie wiem, The, The Voice of Kids, nie? No, więc co, co ty chrzanisz? Ty tam nie, ma, nie miałaś prawa się dostać, bo ty nie miałaś nikogo nawet, kto cię obserwuje, raptownie się dostałaś. Co ty sranie, kurwa, w banie?
ludzi ma takie zdanie, że ty się wzięłaś po prostu od tak i nagle zna ciebie y, cała Polska. A tutaj ty pokazujesz, że to całe twoje życie tak
Znaczy, wy chcecie, żeby pokazać to, a nie, że ty pokazujesz.
naprawdę na to pracowałaś, co widzimy teraz.
Tak jest. <laughs>
No tak, wybielajcie ją, kurwa, tak.
A ten okres w Stanach to był e, dobry czas, właśnie te puby, te knajpy, te lokale.
To był bardzo dobry czas. E, Naprawdę
To było tam zostać i robić karierę. Szybko by cię zgnietli po prostu tam ludzie z talentem i byłoby dobrze. A w Polsce? W Polsce to nawet taki Janoszek, kurwa, się jest gwiazdą wielką. A chociaż ona ma większy talent w sumie od ciebie.
ja byłam wtedy em, dużo młodsza i, i pamiętam, że chłonęłam wszystko jak gąbka i, i naprawdę, tak jak mówię, wiele się nauczyłam, bardzo dużo to mi dało generalnie w życiu, nie tylko w muzyce.
To muszę jej przyznać jakby. Jego.
Ja powtórzę raz jeszcze, wiem, jak się robi w Polsce y, karierę, obserwuję ten show biznes z boku od kilku lat, wiem, że ty masz to coś, przede wszystkim y, cały czas
Ona ma bogatych rodziców. To, to, to jest, nie wiem, to jest kurwa plotkara, dupolis, nie wiem jak cię nazwać w ogóle. Jakby, wiem, że brzydko teraz mówię, wiem, że brzydko, mam tu gdzieś, ale no kurwa, ja, jak, dlaczego? Dlaczego ty tak po prostu działasz?
Dziennikarka. Nie dość, że jej podsuwa, kurwa, podpowiedzi, pyta ją w sumie... O... Ona na te pytanie w ogóle zna odpowiedź w ogóle. Zacznijmy od tego, nie? Ja, masakra jakaś.
Ludzie tutaj nawet dookoła w Warnerze mówią mi o twojej pracowitości.
Gówno.
Natomiast są ludzie, internauci, którzy sugerują, że karierę ci kupili twoi rodzice.
No oczywiście, że tak.
Jak ty odniesiesz się do takich plotek i
W końcu porządne pytanie. Dziękuję, że chociaż żalo, żalo, zalążek, kurwa, dziennikarstwa wdałaś.
komentarzy?
Absolutnie się do nich nie odniosę, bo, e, bo są nieprawdą.
No,
I tyle.
I tyle. Mhm.
No tak, kiedyś Doda powiedziała chyba nawet w wywiadzie u mojego y, kolegi z Wirtualnej Polski, głupiemu nie przetłumaczysz, a mądremu tłumaczyć nie
sraj baj.
Nie musisz.
musisz.
O, piękne słowa. Piękne. Dlatego nie muszę tłumaczyć tego, że, że ona po prostu została jej kariera kupiona. Nie muszę tego tłumaczyć. Każdy o tym wie. Dlatego... No.
Święta prawda.
No, no nie, no
Tak jest.
Mam
tak, święta prawda, to jest święta prawda. Tylko wasza prawda <laughs> jest inna od mojej prawdy, ale mniejsza o to.
wrażenie, że polski show biznes mógł ci dać
Ale to jest dobre przysłowie, to jest dobre przysłowie. Ja nie muszę tłumaczyć tego, że ona jest kupioną gwiazdeczką. A ty nie jesteś dziennikarką.
trochę w kość, czy tak było?
Wiesz co, e, na pewno mnie to...
Co? Nie słyszałem w ogóle. Co? Jakie pytanie było?
W kość, czy tak było? Tłumaczyć nie musi.
Nie musisz.
Święta prawda.
Tak jest.
Mam wrażenie, że polski show biznes mógł ci dać trochę w kość, czy tak było?
Wiesz co, e, na pewno mnie to tylko zmotywowało i, i dało mi paliwo na więcej, więc y, wyciągam dobre wnioski z tego raczej.
Sranie w banie.
Podczas dzisiejszego wywiadu z Agnieszką Dziekan wspomniałaś jednak, że miałaś gorszy czas, mhm. kiedy przyszło ci do głowy, by jednak rzucić to wszystko w cholerę. Kiedy to było? Kiedy było
No, no przecież ona kurwa zna wszystko, bo, bo ona po prostu zna wszystko, ona wie, no, on zna odpowiedzi, tam srać w banie.
to załamanie?
Wiesz co, nie miałam na pewno załamania, natomiast były po prostu lepsze i gorsze dni. Jestem człowiekiem i, i czuję, <laughs> więc wydaje mi się, że to było do przewidzenia i to było normalne. Natomiast miałam mega wsparcie od mojej rodziny, tak jak powtarzam, i od całej ekipy, z którą pracuję, i od przyjaciół, więc absolutnie mi w tym pomogli.
Nudny ten wywiad. Zero porządnych jakichś tematów tych. Zapytaj ją, kurwa, jak się dostała do pytania na śniadania.
No właśnie, czyli rozumiem, że to cię utrzymało tutaj w tym wszystkim, żeby faktycznie nie poddawać się, nie załamywać.
Zdecydowanie. I oczywiście moi fani.
No i nie zapominajmy oczywiście, tak jak już y, wspomniałam wcześniej, o sukcesie solo na
Odklejeńcy. Nie, no nie jesteście odklejeńcami. Jak lubicie se Blankę, se lubcie, no. Ja tam nie wnikam. Ja jej nie cierpię.
Eurowizji. Ta
Tylko dziwi mnie, dlaczego nie widzicie tego, co ja. Nie wiem, czy to może ja jestem nadwrażliwy.
przygoda to było fajne przeżycie?
To było niesamowite przeżycie, wspaniała przygoda i każdemu życzę takiego, yy, takiej przygody.
Bejba. To słowo jest powtarzane dzisiaj przez wszystkich, jest coś po prostu absolutnie na językach, a zastanawiam się, jaki ty masz do niego stosunek.
Baby. Baby.
E, mam bardzo pozytywnie mi się kojarzy.
Kojarzy ci się pozytywnie, mam nadzieję.
Em, tak pozytywnie, że postanowiłam wypuścić własny merch e, właśnie z, e, z tym napisem, więc e, bardzo mi się dobrze kojarzy, podchodzę do tego z dystansem i bardzo lubię um, Babe'a.
To na po...
Bejba.
<laughs>
Wszyscy też pamiętamy twoją kreację z czerwonego dywanu, gdzie w tej pięknej, niebie- zielonej, przepraszam, tak, takiej naprawdę
Zielonej.
Nie wiem, nie widziałem tego.
objętościowej sukni był z tyłu napis. To był twój pomysł?
Tak, e, napis był moim pomysłem. Stylizacja, e, moja stylistka przedstawiła mi opcję stylizacji, natomiast sam napis był moim pomysłem. <laughs>
Widziałam, że ostatnio miałaś okazję poznać także Julię Żugaj.
Tak.
Razem grałyście na Moonfeście.
No to, to nie kojarzę.
Jak było, jakie wrażenia wam towarzyszyły?
E, Było wspaniale, naprawdę czułam się świetnie na scenie, e, świetnie przyjęta, dzieciaki się świetnie bawiły, tak jak ich rodzice, takie miałam wrażenie. E, Julka jest naprawdę cudowną osobą, uśmiechniętą, pozytywną, skupioną i, i naprawdę życzę jej wszystkiego najlepszego, jest super i pozdrawiamy ją.
Boże, jaki nudny ten wywiad. Ile to jeszcze trwa? Masakra. Straszny ten wywiad.
No i na koniec przygotowałam dla ciebie serię szybkich pytań, krótkich odpowiedzi. Czy jesteś gotowa?
Si, no chyba tak. <laughs>
Ja pewnie zna już odpowiedzi.
<laughs> Zaczynamy. Bejba czy Toiza?
Oh my god, e, to i to. <laughs>
To i to, a gdybyś miała wybrać?
Nie mogę wybierać, nie każ mi wybierać. <laughs>
Ja wybiorę za ciebie, baby.
Opisz siebie w trzech słowach.
<laughs> Kłamczucha. Co jeszcze mogę na ciebie wziąć? Pustak? Nie, no nie, nie będę cię obrażał w sumie. Nie, za dużo obrazów będzie. Nie będę cię obrażał. Nie będę cię obrażał. Nie ma, nie, jesteś, nie, nie ma sensu.
O wow. <laughs> Bejba. <laughs> Um, mam nadzieję, że silna i zapracowana.
Doda czy Edyta Górniak?
Nie będę wybierać.
Doda.
Nie lubisz takich, kiedy faktycznie musisz
Doda, bo jak mam wybierać, to wybieram Dodę, ona jest konkretna kobieta, wie czego chce i jest do tego artystką, sama pisze piosenki. Kuźwa, jest artystką po prostu. I ma też dużo fanów. Wiem, że Edyta Górniak ma fenomenalny głos, ale dla mnie artystką to kurwa jest pseudo.
<laughs> Nie, nie lubię, absolutnie.
postawić.
<laughs> Obydwie bardzo lubię.
Okej. To myślę, że kolejne będzie dosyć prostsze. Solarium, tak czy nie?
Wiesz co, generalnie nie, ale zdarzyło mi się.
To rozumiem, że to jest taka naturalna opalenizna.
E, nie, to jest akurat samoopalacz.
Ja też polecam. Ile wydałaś najwięcej na zakupy?
<laughs> Nie mam pojęcia. Nie wiem, naprawdę nie wiem.
A na co w ogóle y, wydajesz kasę? Ja ci przyznam, że u mnie chyba idzie na jedzenie.
Naprawdę. U mnie wydaje mi się, że takim moim ostatnim wydatkiem e, to była bieżnia, <laughs> na której biegam.
Okej, Czyli tutaj super fit, y, slim, dbamy o formę.
Tak. Tak, tak. I to pamiętam, że, że był zakup jeszcze przed Eurowizją i cieszę się z tego, ponieważ pomogło mi się wykształtować.
Niech się to już zakończy.
Okej. Ile kosztowała bieżnia?
Nie pamiętam.
Ona nic nie pamięta, bo pewnie kurwa sama nawet nie kupuje.
Najgłupsza plotka na twój temat.
Oj, jest ich za dużo, żeby wymienić jedną.
Pójdziesz na zbliżające się wybory?
Tak.
I ostatnie.
Idźcie na wybory, ludzie. Zmieńmy tą Polskę, kurwa.
Zdrada. Czy wybaczyłabyś?
Hmm. Czy zdradę bym wybaczył? Zależy jaką. W sensie seksualnym tylko? Nie wiem. Zależy od kobiety, czy mi bardzo zależało.
Chyba nie.
I tyle.
Koniec, kropka. <laughs>
To na koniec ostatnie pytanie. Co sprawia, że jesteś y, szczęśliwa? Jesteś?
Baby.
Jestem bardzo szczęśliwa. E, moi fani, moja rodzina, em, to, że spełniam swoje marzenia i robię to, co kocham.
Forsa.
Ta możliwość.
Życzę ci, żeby to trwało i bardzo się cieszę z twojego ogromnego sukcesu.
Bardzo ci dziękuję. Dziękuję, kochana.
A na koniec, czy pokażesz nam swoją tapetę w telefonie?
No jasne, że pokażę, słuchajcie. E, o, czekajcie, bo tutaj mam... E, najpierw weźmiemy notifications. E, wywalimy. To jest tapeta. Wybaczcie za brudną, za brudne szkiełko.
Czyli to jest solo na pierwszym miejscu, po prostu.
<laughs> Na litewskiej stacji, tak jest.
Ciesz się tym sukcesem, ile możesz tylko.
Bardzo dziękuję.
Sranie w banie. Plotkarki. Ech, nudny strasznie wywiad, przebrnąłem. Ech, ja po prostu chyba nie mogę z nią wywiadów oglądać, bo mnie wszystko drażni, nawet pytania mnie drażnią, wszystko mnie drażni po prostu jak ją oglądam. To jest po prostu masakra dla mnie, nie? To nie, nie chcę już jej oglądać. To po prostu ona mnie drażni, ja się zaczynam denerwować. Nie cierpię takich ludzi jak ona, po prostu nie cierpię, no i tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za słuchanie i do następnego.